Z samych siebie dumny oraz 38 milionów ludzi, którzy w nas wierzą, którzy nam kibicują i mimo tego trudnego okresu damy po prostu im dużo radości. Także myślę, że większej motywacji niż ta nie potrzeba. Myślę, że to już jest coś wielkiego i pięknego grać dla reprezentacji Polski, dlatego my do tego tak podchodzimy, że to jest mecz, w którym możemy pokazać tak naprawdę, jaką pracę wykonaliśmy, możemy obrócić tak naprawdę całą sytuację o 180 stopni i dać dużo radości naszym kibicom, rodzinom, bliskim.
Dzień dobry, Szymon Zaworski, Polsa Sport. Ja jednak wrócę do meczu ze Słowacją w kontekście tego, czy jest coraz lepsza komunikacja między wami. Widzieliśmy fragment filmiku odprawy, gdzie selekcjoner uczulał was przede wszystkim na to indywidualne krycie Milana Škriniara. I tak zastanawiam się, było 7 zawodników, tam też miało być indywidualne krycie. Jak dopuściliście do tej sytuacji?
Mieliśmy indywidualne krycie, sytuacja, która wyniknęła z powodu czerwonej kartki, zmusiła nas do zmiany ustawienia. Jeden z zawodników musiał pokryć strefę krychy. Piłka nożna to gra błędów, gra, w której trzeba podejmować trudne decyzje. My podjęliśmy taką, a nie inną. Niestety ona nie wyszła na naszą korzyść, ale taka jest piłka. Jesteśmy mądrzejsi o tę sytuację i tak jak powiedziałem, drugi raz tego samego rzutu rożnego nie będziemy bronić, drugi raz tego samego meczu nie zagramy, także ten etap się skończył i skupiamy się na tym, co jest i co będzie, a nie na tym, co było.
A kto miał to indywidualne krycie?
Słucham?
Kto miał to indywidualne krycie?
No nieważne.
Czy wy podczas tych odpraw dokładnie rozumiecie, co do was mówi selekcjoner? Bo być może przydałby się tam tłumacz, bo raz, że język piłkarski jest specyficzny. No, czy wszyscy rozumieją dokładnie, co mówi selekcjoner? Selekcjoner jest erudytą, przekonaliśmy się o tym, mówi bardzo dużo, wydaje się, że również mądrze. Czy wszyscy dokładnie rozumieją, o czym mówi selekcjoner podczas chociażby odprawy?
Każdy z piłkarzy rozumie język piłkarski i myślę, że nie potrzeba być poliglotą, by ten język, którym operuje się na boisku, automatyzmy zrozumieć, także myślę, że każdy daje radę.
Panie Janie, mam jeszcze pytanie, czy wy dobrze się czujecie w tym systemie gry trzech środkowych obrońców i wahadłowi? Czy nie wolelibyście jednak grać czwórką obrońców?
Co my wolelibyśmy, to myślę, że jest mało ważne. Najważniejsze jest to, jakie decyzje podejmuje trener i czego od nas wymaga. My jesteśmy głęboko przekonani jako drużyna, że ten system prędzej czy później zaprezentuje i ja głęboko w to wierzę, że w tym spotkaniu z Hiszpanią, kiedy trzeba będzie zachowywać bliskie odległości między sobą, nie pozostawiać żadnej przestrzeni Hiszpanom, zaprocentuje i my jesteśmy profesjonalistami. My mamy swojego szefa, którym jest Paulo Sousa i on decyduje, jakim systemem i jakim składzie osobowym będziemy grać.
Ostatnie pytanie już. Zapytam pana jako obrońcę. Czy wy jesteście gotowi na to, że ta wielka armada hiszpańska szturmem ruszy na naszą bramkę od pierwszej minuty? Oni też są rozwścieczeni po tym pierwszym meczu ze Szwecją.
To zobaczę, jak polska husaria broni i myślę, że my tak do tego podchodzimy. Nie skupiamy się na silnych stronach przeciwnika, oczywiście ich analizujemy, my skupiamy się na tym, jak my dobrze musimy zagrać, żeby osiągnąć sukces i to jest najważniejsze. Oczywiście analizujemy ich, wiemy, jakie mają mocne strony, ale skupiamy się na tym, żeby każdy z nas, który jest na boisku, zagrał swój najlepszy mecz w życiu i do tego też dążymy.
Ja dobrze usłyszałem, że w sobotę zobaczymy polską husarię.
Tak.
Janku, Michał Białoński, Sportinteria.pl. Chciałem zapytać ciebie, czy tobie nie brakuje trochę wcześniej wiedzy natomiast na temat tego, w jakim składzie wyjdziecie na dany mecz, bo przypomnijmy, że trener Sousa ma taki zwyczaj, że informuje was dopiero na odprawie przed odjazdem na stadion.
Tak jak powiedziałem wcześniej, trener jest szefem, trener decyduje, jaką strategię przyjmujemy, jak będziemy funkcjonować w drużynie i my jako profesjonaliści musimy się do tego dostosować. To, jakie każdy z nas ma preferencje, myślę, że w tym przypadku jest mało ważne. On decyduje, my jesteśmy zawodnikami, którzy muszą wykonywać zadania i tak też jest w tym przypadku.
Chciałem też dopytać, jak z twoim mięśniem, przez który opuściłeś parę treningów, czy nie wiem, czy nie brakuje ci jakiejś dynamiki, czy wręcz przeciwnie, mogłeś się trochę odświeżyć, dojść do siebie po tych ciężkich przygotowaniach z Opalenicy?
Ja myślę, że to jest mało ważne w tym momencie, jak mój mięsień. Najważniejsze jest to, żebyśmy my odnieśli sukces na Mistrzostwach Europy. Czy ja będę musiał grać z bólem, czy na blokadach, to jest w tym momencie mało ważne. Najważniejsze jest dobro reprezentacji i póki mogę funkcjonować, to nie będę się na tym skupiał, tylko na dobrze drużyny.
I ostatnie moje pytanie, jak widzisz cały nasz blok defensywny bez Grześka Krychowiaka, czy poradzicie sobie bez takiej kluczowej postaci, jeśli chodzi o odbiór piłki na środku?
Myślę, że zawodnicy, którzy w poprzednim meczu nie wystąpili, są głodni gry i mają ogromną motywację pokazania, że zasłużyli na to, by w każdym meczu zagrać od pierwszej minuty i myślę, że tak też będzie w tym przypadku. Każdy jest gotowy, każdy ma tę chęć udowodnienia, że jesteśmy silną reprezentacją i jestem głęboko przekonany w tym, że każdy z nas, 11 zawodników na boisku, da z siebie więcej niż wszystko i osiągniemy dobry wynik, czym będzie zwycięstwo.
Iza Koprowiak, Przegląd Sportowy. Ja chciałam zapytać ciebie jako obrońcy, kiedy przychodzi nowy trener, wprowadza nowy system i jest tyle zmian w defensywie, bo właściwie w każdym meczu graliście w innym zestawieniu, to czy jest szansa, żeby ta defensywa grała skutecznie? Na ile ważne jest zgranie z twojego punktu widzenia?
Z mojego punktu widzenia zgranie jest bardzo ważne, ale o zgraniu można mówić w kontekście gry klubowej. W reprezentacji przyjeżdżamy raz na kilka miesięcy, mamy kilka treningów do rozegrania i myślę, że tu bardziej liczy się doświadczenie, taka mądrość boiskowa i to byśmy poza boiskiem też dużo ze sobą rozmawiali. Myślę, że Poza boiskiem naprawdę analizujemy, rozmawiamy, jesteśmy zgraną grupą i myślę, że takich małych detali nam brakuje do tego, by ponownie zacząć grać na zero z tyłu, by ponownie osiągać dobre rezultaty. Także my nie szukamy problemów, bardziej staramy się szukać rozwiązań i myślę, że to jest w tym najważniejsze, by nie szukać to jest złe, tamto złe, tak mogłoby być lepiej, tylko skupić się na tym, na co mamy wpływ i co możemy zrobić, by grać jeszcze lepiej, by osiągnąć dobry rezultat.
To skoro skupiacie się na rozwiązaniach, to co zrobić, żeby uszczelnić tę defensywę w meczu z Hiszpanią?
Ja myślę, że starać się nie pozostawiać jakiejkolwiek przestrzeni Hiszpanom, być bardzo agresywnym, robić wszystko po prostu, by uprzykrzyć im tę grę. Myślę, że to jest najważniejsze, by nie mieli oni momentów meczu, w którym będą mogli spojrzeć, zastanowić się, co zrobić, tylko cały czas wywierać na nich presję, cały czas, nawet jeśli będziemy w niskim pressingu, w niskiej obronie, być bardzo agresywnym w strefach. I myślę, że to jest taki sukces, by być jednością, by stwarzać jak najwięcej takiej presji dla przeciwnika i po prostu wtedy myślę, że jako drużyna w obronie zagramy bardzo dobre spotkania.
Dzień dobry, Janku, Adrian Melnik, TVN24. Chciałem zapytać o odnośnie drużyny Hiszpanii, bo wiem, że mieliście już odprawę. Jakbyś mógł scharakteryzować zawodników, na których wy jako drużyna powinniście uważać i przede wszystkim też jakbyś mógł wlać jeszcze optymizm w serca kibiców, bo też pamiętamy twoją wypowiedź po meczu. Powiedziałeś, że należy wziąć się w garść, powiedzieć kilka ciężkich słów, twardych słów wśród zawodników, no i zagrać jak najlepsze spotkanie i być może nawet takie podobne do Euro 2016, kiedy w grupie mieliśmy reprezentację Niemiec i Polska zagrała piękne spotkanie na remis, zakończone remisem 0-0. Dziękuję.
Ja myślę, że drużyna Hiszpanii to świetnej indywidualności, mają dużo jakości, młody zespół i potrafią szybko operować piłkę, dlatego powiedziałem, że nie możemy im pozostawiać żadnych przestrzeni, musimy być mocno skompaktowani, musimy być bardzo blisko siebie i musimy być tacy strasznie nieprzyjemni. Myślę, że to jest w tym meczu najważniejsze, by jak najmocniej mu uprzykrzyć grę, oczywiście w obronie i myślę, że też są przestrzenie, by ich dobrze skontrolować, by pograć dobrze piłką, także myślę, że po dzisiejszym treningu wiemy, jak to wykorzystać, wiemy, co robić, by osiągnąć tam dobry rezultat i to jest najważniejsze, byśmy do tego meczu podeszli z pełną wiarą i przekonaniem, że nie ma innej opcji niż zwycięstwo, niż 3 punkty. I myślę, że 25 zawodników, których mamy w naszym składzie, cały sztab szkoleniowy, medyczny, wszyscy są głęboko w grupie przekonani, że my ten wynik dobry możemy osiągnąć i tak naprawdę powiedzieliśmy sobie, że ten, kto z nas nie wierzy, może zostać w Polsce i spędzić czas w fajnym miejscu w Sopocie. Reszta grupy jedzie i po prostu robi wszystko, by osiągnąć dobry rezultat i takie też jest nastawienie. Myślę, że czuć taką chęć Udowodnienia, jaką drużyną tak naprawdę jesteśmy, ale też taką chęć pokazania wewnątrz grupy, jak ciężko pracowaliśmy i taki przełomowy moment naszej reprezentacji przyjdzie, odkąd przyszedł trener, że zagramy fantastyczne spotkanie i kibice będą z nas dumni.
Dzień dobry, Mateusz Gęza, program Pierwszy Polskiego Radia. Mam następujące pytanie. W styczniu, kiedy doszło do zmiany na ławce selekcjonera, Zbigniew Boniek powiedział, że chciałby, żeby tę odpowiedzialność za wyniki wzięli bardziej piłkarze. Dzisiaj pojawiły się pytania do Zbigniewa Bońka, który spotkał się z nami w trakcie waszego treningu, o przyszłość selekcjonera. On zapewnił, że on nie zamierza zwalniać selekcjonera bez względu na wynik na Euro, przynajmniej dopóki on jest prezesem, ma pełne wsparcie. Czy wy też chcielibyście jako piłkarze pokazać, że jesteście murem za selekcjonerem w meczu z Hiszpanią? I czy zgodzisz się, że rzeczywiście ta odpowiedzialność za wynik jest na waszych barkach, a niekoniecznie na barkach trenera? Dziękuję.
My nie jesteśmy od tego, by decydować, czy ktoś będzie trenerem, czy nie. My jesteśmy od tego, by wygrywać mecze, by robić wszystko, by cały naród był z nas dumny i tak też podchodzimy do tego spotkania. My nie rozmyślamy, co będzie za 3 miesiące, co będzie za pół roku. My skupiamy się na tym, co będzie jutro, co będzie w sobotę i co musimy zrobić, żeby ten mecz wygrać. Także to jest dla nas najważniejsze i my zrobimy wszystko. Dla trenera, dla nas samych, dla nie wiem, dziennikarzy, dla narodu, dla naszych bliskich. My wygramy ten mecz i po prostu na tym się skupiamy. My nie rozmyślamy, co będzie za 2-3 miesiące. My skupiamy się na tym turnieju, na tym, by jak najlepiej wypaść i takie jest nasze zadanie.
Bogusław Solecki, Telewizja Polska. Witam panowie. Najpierw dam Jankowi odpocząć, może do Kuby pytanie związane z naszym drugim bramkarzem. Jak z jego zdrowiem? Słyszeliśmy o 5 dniach pauzy. Czy tu się coś zmieniło?
<clears throat> W tej chwili się nic nie zmieniło. Łukasz ma indywidualne treningi, jest pod opieką naszych lekarzy, fizjoterapeutów, także liczymy na to, że on będzie gotowy do meczu ze Szwecją, bo jego udział raczej w tym spotkaniu z Hiszpanią jest wykluczony.
Jeszcze pytanie do Janka a propos funkcjonowania tego bloku defensywnego. W poprzednim systemie gry pamiętamy, że gdy któryś z bocznych obrońców tracił piłkę, natychmiast gdzieś się pojawiał stoper, który no po prostu ten błąd naprawiał. Czy trener Paulo Sousa mniej więcej taką koncepcję wam naszkicował, czy ten system jest zupełnie inny?
W obronie gramy, myślę, że troszkę inaczej. Bardziej jesteśmy skupieni na kryciu indywidualnym niż kryciu strefy. Ta gra w obronie myślę, że jest inna, ale nie powiedziałbym, że jest gorsza czy lepsza. Po prostu każdy ma swój sposób gry, każdy ma swoją filozofię. Trener przyjął taki plan i my jako profesjonaliści, my jako profesjonalni piłkarze musimy się do tego dostosować i potrafić grać w obu systemach. Także myślę, że po prostu w tych sytuacjach musimy być silni w pojedynkach 1 na 1, musimy być agresywni, musimy być też inteligentni w przemieszczaniu i to jest w tym momencie najważniejsze. Myślę, że musimy też trochę mniej skupić się na taktykach, musimy trochę mniej skupić się na tym, jak się przemieszczać, tylko po prostu skupić się na tym, by pozostawić serce, by być agresywnym i by walczyć o śmierć i życie i tyle.
Adam Malecki, program Trzeci Polskiego Radia. Janek, Grzegorz Krychowiak powiedział, że za wszelką cenę chciałby uniknąć powrotu tego koszmaru z Mundialu 2018. Teraz trochę jesteśmy w takiej sytuacji jak przed meczem wtedy z Kolumbią. Ty potem rozegrałeś świetny mecz z Japonią, byłeś man of the match. Natomiast powiedz, kiedy jesteś już sam w pokoju, mielisz to wszystko w swojej głowie, to tak naprawdę co myślisz, żeby uniknąć tego, co było i jaki jest wniosek z tego, jaka jest nauka, która z tego czasu jakoś wychodzi dla ciebie?
Tak jak powiedziałem o tym meczu ze Słowacją, że drugi raz tego nie zagramy, tak samo nie rozegramy drugi raz Mistrzostw Świata w Rosji. Myślę, że to jest najważniejsze, by te myśli nie wracały nam do przeszłości, tylko byśmy robili wszystko, by skupiać się na tym, co będzie. I oczywiście jest to ciężkie, bo można znaleźć kilka podobieństw, ale najważniejsze jest właśnie to, że kiedy ta myśl do naszej głowy przyjdzie, to by ją szybko wyrzucać i starać się szukać pozytywów, szukać tego, by jak najlepiej przygotować się do tego, co będzie i co jest. Także na pewno jest to trudne, ale jestem przekonany o tym, że nasza grupa w tym momencie jest bardziej zjednoczona, jest mocniejsza i bardziej przekonana w to, że możemy osiągnąć sukces w Hiszpanii. I to jest dla mnie najważniejsze. Jedziemy tam z głębokim przekonaniem w to, że możemy osiągnąć sukces. Jesteśmy mocno naładowani i na tym się teraz skupiamy. Przeszłości nie zmienimy, tylko jest teraźniejszość i przyszłość.
Jeszcze raz tutaj Radek Przybysz, TVP Sport. Jeszcze o Hiszpanach chciałem, mówiłeś o ich indywidualnościach. W tym sezonie Premier League miałeś okazję mierzyć się z wieloma z nich, tak, Laporte, Azpilicueta, Rodri, Thiago Alcantara, ale ja bym chciał zapytać o tego bardzo ofensywnego piłkarza Manchesteru City, na którego Luis Enrique mocno stawia. Ferran Torres potrafił wbić hat-tricka Niemcom, w marcu 2 gole w eliminacjach. On gra blisko prawej strony, może być blisko ciebie. Jak wspominasz starcia z nim, jaki to jest piłkarz, jak go zatrzymać?
Na pewno ma dużo umiejętności technicznej, jest szybkim, mobilnym zawodnikiem, także tak jak powiedziałem wcześniej, najważniejsze jest to, by nie pozostawić im żadnej przestrzeni, by mogli się rozpędzić, by mogli złapać takie flow i myślę, że to jest najważniejsze. Oczywiście mają dużo jakości z przodu, w obronie, potrafią szybko operować piłką, ale my wiemy, jak to zastopować, wiemy, co zrobić, by po prostu grało im się trudno. Myślę, że będą momenty w meczu, w których będziemy cierpieć, w których będzie nam ciężko fizycznie. Będą momenty, w których pewnie będziemy przez dłuższy czas bez piłki, ale jesteśmy na to przygotowani i po prostu akceptujemy to, wierząc w to, że nadejdzie moment, w którym będziemy mogli ich ukarać i skontrolować. Także myślę, że mają ogromną jakość. Młody zawodnik Ferran Torres, który ma pewnie świetną przyszłość przed sobą, ale w tym meczu my jako drużyna nie damy mu żadnej przestrzeni.
Dziękujemy. To było ostatnie pytanie. Do zobaczenia.